Co za maszyna. Piękne maszyny. Z tej strony Nikson i dzisiaj pogadamy sobie o wszystkim, jakże i o niczym na moim KTM Duke 390. Wspaniała maszyna. Zawsze o niej marzyłem i w końcu udało się ją dostać. Plan na życie był troszkę inny, ale każdy miał jakieś plany i wszystko się pozmieniało i trzeba było się dostosować. I zamiast już tak naprawdę przygotowanych wszystkich wyjazdów na różne wyścigi, różne eventy, różne koncerty, wszystko zaczęło się jechać i trzeba było sobie jakoś z tym poradzić, żeby z nudów nie umrzeć. O, duchany zamek. Sprawiłem sobie tak naprawdę to, o czym zawsze marzyłem, czyli motor i nawet więcej niż to, ponieważ jest to KTM Duke, czyli motor, o którym marzyłem całe życie. No i ta wersja to jest wersja 2019, prosto z salonu, ma przejechane niecałe 800 mil. Będę musiał oddać tą oto maszynę na pierwszy serwis tak naprawdę, już go w sumie przekroczyłem, ale według zaleceń tam pierwsza wymiana oleju była na 650 mil, a ja już zdążyłem wymienić olej 3 razy tak naprawdę. 3 albo 4 razy? Chyba 3. Także jeszcze w razie czego po prostu skontaktowałem się z dealerem i z działem serwisu i no jedziemy czy nie jedziemy, no. I dopytałem się, czy nic nie szkodzi, jak zrobię jeszcze te 150 mil i jeszcze nawet wymienię olej. Powiedzieli mi, że wszystko będzie ok. Tam, o, tam się coś dzieje, coś się tam dzieje. Gruba akcja. Bez spiny. O, tam jakiś słacik jedzie chyba, czy coś. Ty, no tam nie, to po prostu była jakaś O, widziałem jakieś klasyczne samochody. Także trochę szkoda, że tamtędy nie przejechałem. Ale trochę się bałem. O, tutaj zawsze jest tak bumpy. O, tutaj pan bezdomny. Tak dalej pójdzie w tej Ameryce, to wszyscy będziemy bezdomni. Bo jest bida, bida, panie, bida z nędzą, nie ma pracy. Tyle ludzi na bezrobociu, co tu jest, to jest kurczę masakra. Niby tam ponad 30 milionów, ale proszę zwrócić uwagę, że tutaj jest bardzo dużo osób nielegalnych. Znaczy nielegalnych. Osób, które po prostu pracują bez pozwolenia na pracę i nie są w stanie się zarejestrować do urzędu. To jest tak zwane unemployment do Labor Department. Nie są się w stanie zarejestrować jako bezrobotni i oni już wtedy nie otrzymują żadnych zasiłków ani pomocy. No także mi się wydaje, że tutaj no przynajmniej z raz albo dwa razy więcej jest osób bezrobotnych. Piękne R30 Cabrio. Super maszyna. A pewnie zwracacie teraz uwagę, co myślisz, co za czemu on jedzie na czerwonym, nie? Ale tutaj w Stanach, nie w każdym stanie, ale w Connecticut można. Ostatnio byłem w Nowym Jorku i tam okazało się, że w ogóle nie można skręcać na czerwonym. Także słyszałem o takich przypadkach, że ludzie, którzy przebywali bardzo długo w Stanach, zjeżdżali to sobie do Polski na wakacje, no i co? Mandacik, bo przejechał na czerwonym. Ale tutaj można. No ale tutaj to nie tam. O, tutaj jak widzicie, możecie zobaczyć, to jest kamieniołom. I tutaj leją cement i inne takie materiały. Tutaj zawsze sobie przyjeżdżałem pokręcić boczki, o tu jest super shooter. To jest tak naprawdę mój pierwszy vlog. I o czym będę gadał? Będę dzisiaj gadał o tym, co będę robił na tym vlogu, który postanowiłem nazwać USA. Prawdziwe oblicze. Dlaczego tak? Ponieważ wiele osób się mnie pyta: Nixon, jak ci w tych Stanach? Jak tutaj jest? Jak to tu wygląda? A drogo, a tanio, a kupisz mi coś, a to, a tamto. Także ja was zabiorę wszędzie i tak naprawdę chyba nie ma lepszego środka transportu, żeby pokazać wam, jak to tutaj wszystko wygląda. Ze względu na to, że bez samochodu tutaj wy tak naprawdę nigdzie się nie dostaniecie, bo tutaj nie ma rozwiniętej sieci transportów publicznych, takich jak pociągi, Czy pociągi chociaż są, ale nie ma takich jak autobusy, gdzie w Polsce tak naprawdę największy środek transportu w Polsce to są autobusy i tak naprawdę w Polsce jak mieszkałem, bo wyjechałem do Stanów, jak miałem 21 lat, czyli udało mi się tu przybyć jako pełnoletni w Stanach, bo w Stanach, nie we wszystkich Stanach, bo Stany takie są, że każdy stan charakteryzuje się swoim prawem tak naprawdę i trzeba na to uważać. I prawo w każdym stanie jest super inne, super śmieszne, super irytujące, czasami super fajne. Także to naprawdę zależy, gdzie jesteście. Pokażę wam, jakie tutaj są tak naprawdę drogi w Stanach. I jak się tutaj jeździ. Jakie są przepisy, tak jak z tym czerwonym światłem. Jakie jest jedzenie, bo też to na pewno was interesuje, jak się tutaj jada. Co tu można zjeść w restauracji, jakie są restauracje, jakie są ceny. Jak wyglądają sklepy, gdzie się kupuje, co się kupuje. New Britain, tu już chyba, o, tu już wjeżdżamy do New Britain, czyli tak naprawdę miejscowości Polaków. 60 tysięcy osób zamieszkałych w tym mieście. Z tego tak naprawdę, powiedzmy tak, pół na pół to są Polacy, a połowę to są Portorycy, Meksycy, Meksykanie, przepraszam, Meksykanie. I pokażę wam całe miasto, bo tam tak naprawdę są takie dwa downtown, czyli dwa centra. Jedno jest takie centrum New Britain, czyli takie centrum, takie, jakby to powiedzieć, amerykańskie, takie normalne, takie ten. A to drugie to jest to polskie, Polska, Polonia, polska siedlina, polska osiadłość. Piękny res. Tu jest podobno zbiornik wody miasta, czyli stąd chyba bierzemy wodę, tak mi ktoś powiedział raz. New Britain. I pokażę wam, jak my Polacy potrafimy tak naprawdę osiedlić się wszędzie, bo my jesteśmy wszędzie. Gdzie nie pojedziemy, spotkasz pan Polaka. Czy to dobrze, czy to źle? Nie wiem. Wydaje mi się, że tak naprawdę to pokazuje, że ludzie chcą zmiany w swoim życiu ze względu na to, co się dzieje w państwie polskim, czyli na tak zwane warunki ekonomiczne i warunki do życia, ale wciąż pozostają Polakami.
Czyli w sumie tak, gdyby tak było w Polsce, tak jak tutaj, to nie wyjeżdżaliby z Polski, bo oni tworzą Polskę, tworzą Polskę. Tam, gdzie jesteśmy, tworzymy sobie małą Polskę. Pojedziemy na Brooklyn, proszę Państwa, na Greenpoint. To jest tak jakby New Britain, tylko że w Nowym Jorku. I tam można zjeść najlepszy żurek w Pyzie. Boże, co za miejsce. Zabiorę was tam. Zabiorę was też do Bostonu. W Bostonie jest super. W Bostonie jest pięknie. I tak jakbym miał mieszkać, to mieszkałbym tam, no nie w Bostonie, bo nieważne gdzie w centrum jesteśmy, ale gdzie w centrum to jest po prostu za ciasno, są turyści, jest po prostu taki traffic, czyli korki. Są takie korki, że to koniec. Można stać i stać, i można kawę pić, można książkę czytać. Co wam jeszcze mogę pokazać? Mogę wam pokazać wszystko, co tak naprawdę wy chcecie. Tylko wystarczy, że zalajkujecie to wideo, zasubskrybujecie mój kanał i napiszecie w komentarzu, co byście chcieli zobaczyć, co was interesuje, jakie pytania was nurtują, jak to jest w tej Ameryce, jak się żyje. I no nie będę się przemieszczał tylko na motorze, znaczy będę się przemieszczał na motorze, będę dojeżdżał do miejsc, ale jak już gdzieś będziemy, no to wiadomo, że zeskoczymy sobie z motorka i użyjemy środka transportu o nazwie buty. O, tu jakiś pan śmiga, crazy motherfucker. Dude, what the hell are you doing? O, widzicie? To był przykład, że tutaj bez samochodu no nie jesteście w stanie się poruszać, bo tutaj nie ma czegoś takiego jak chodnik. Jechaliśmy teraz, widzieliście gdzieś w ogóle chodnik? Bo ja nie widziałem. Są niektóre takie miejsca, gdzie jest chodnik. O, damn. O, mamy roboty drogowe. To jest też jedna z rzeczy, którą wam pokażę i może przybliżę bardziej. Także jak widzicie, są roboty drogowe i prawie przy każdych robotach drogowych jest policja. Zawsze obstawia policja.
O, mamy dealerów samochodowych. Są dealerzy samochodowi i też zabiorę was do takiego dealera samochodowego. Może zobaczyć jakiś samochód w Stanach, albo chociaż wam powiedzieć, jakie są ceny, jakie są w ogóle koszta eksploatacji, jakie koszty związane z samym zakupem samochodu. O, pan bezdomny zmienił miejsce. O, tutaj mam prawdziwego amerykańskiego klasyka. Chevrolet. Bardzo ładny, zadbany. Co wam, a jeszcze wam pokażę wam szkoły. Kościół też wam pokażę. O, tu jest jeden kościół. Jest kościół masoński też. To jest właśnie ciekawe, że tutaj za rogiem, ale wam teraz nie pokażę tego dzisiaj, żeby wam zostawić taką niespodziankę. Czy to nie kościół, nie mogę tego chyba nazwać kościołem, tylko nie synagogą. Jak to się nazywa? No wiecie, nie klasztor, może klasztor to będzie, nie? Klasztor masoński? Nie wiem, dajcie znać w komentarzu. Tam chyba będzie napisane, jak to się nazywa. O, pokażę wam znaki, różniące się znaki. Paliwo, zatankujemy. Też wam pokażę, jak się tankuje, bo tutaj się tankuje troszeczkę inaczej. Te dystrybutory wyglądają troszeczkę inaczej. Piękna Kia Stinger, super samochód. Porozmawiamy sobie o domach, o koszt wynajmu, o to jaki spalony. To nie będzie do remontu, już nikt nie mieszka. Będzie o pracy, będzie o zarobkach w pracy, jaką pracę można dostać. Ale wjeżdża w zakręt, uuu, ej ruda, jesteś szalona, mówię ci. Zawsze nią byłaś, skończył się, gdzie jesteś aniołem, mówię ci, jesteś szalona. Zabiorę was do Dunkin' Donuts. Dobra kawa, ale no powiem wam, że no, że później jest ciężko, nie? Później jest ciężko. W toalecie. No. Bynajmniej ja tak mam, nie? Bo ja może nie pijam kawy aż tak ciężko, to... A często. To ja może po prostu nie jestem jakoś uodporniony na te rzeczy. Na kawę i papierosy. Bo wszyscy się pytają. Pijesz kawę? Nie piję. Palisz papierosy? Nie palę. A pijesz? Nie piję. To ty Polak jesteś? No jestem, jestem. <laughs> A, jeszcze zapomniałem, porozmawiamy sobie o jeszcze jednej rzeczy, która was pewnie ciekawi najbardziej, czyli o mnie. <laughs> No, też sobie porozmawiamy o mnie. No, ciekawe rzeczy można powiedzieć o sobie, nie? Fajnie, jak się ma ciekawe rzeczy do powiedzenia.
Czemu to tu dzisiaj jest tak strasznie dużo policji? Nie rozumiem tego. To chyba coś się będzie dziać, mi się wydaje. Chyba tutaj przyjeżdżają coś, mi się wydaje, tak będzie. Może by my tu stanęli i się rozejrzeli, co tutaj się będzie dziać. A, zatrzymiemy się tutaj. A co tam? Co mi szkodzi? Popatrzeć, co się tu będzie działo. Będzie jakiś przejazd czegoś, także popatrzymy sobie. A to moja maszyna. Żebyście mogli zobaczyć, jak to wygląda. Gerarichy, kurwa. Chujowo, mogliśmy przeskoczyć sobie na drugą stronę. Panowie policjanci. To chyba jest... Co za maszyna. Pomachamy ładnie panom. Staniemy. To chyba panowie weterani. Chyba też panowie weterani. Tutaj chyba też. Piękne maszyny. Wojskowe, no. Ale nam się trafiło. Także no czasami jest tutaj, jest kolorowo, no jest kolorowo. A są pojazdy i to mnie tak naprawdę, to jest coś, co mnie tak naprawdę najbardziej jara we wszystkim. Mission Barbecue, where they going? Także no jest tutaj, O, to jest ciekawe, jest ciekawe. Korwety. Co my tu mamy? No i są też chłopaki, gdzie w zimie byśmy, no ja bym przejechał, bo ja mam Subaru, ale niektórzy by pewnie nie przejechali. Chłopaki od dróg. <laughs> To jest Ford T, no way. Dude. To na pary chyba są samochody, nie? Yo. Healthcare. No jest tego dużo więcej, niż się spodziewałem. Prawdziwe klasyki. No jest tego, wam powiem, naprawdę bardzo dużo. Zobaczyliśmy więcej samochodów niż przez cały poprzedni czas. O, tu jakiś już. I koniec.